Zapraszamy na stadion Tottenhamu. Dobry wieczór Państwu. Czas na wspólny piłkarski wieczór w Londynie. Razem spędzimy czas na stadionie Tottenhamu z nadzieją na piłkarskie fajerwerki. Mecz komentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Podobnie jak Państwo liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania. Tottenham zmierzy się z Olimpikiem Marsylia.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Ależ okazja na gola! Broni to bramkarz, a na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Jak on tego nie wykorzystał? A i mogli prowadzić już na początku meczu.
Tak, szkoda tej szansy, ale może będą następne.
Zawodnicy Marsylii gubią piłkę. Co teraz? Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Olimpik Marsylia musi się otrząsnąć po tej stracie bramki i wyrównać jak najszybciej. Traci piłkę po tym wejściu. Może rozprowadzić akcję podaniem. Teraz naprawdę świetna piłka. I gol! Ależ teraz są na fali! Trafiają drugi raz w ciągu kilku chwil.
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Sam strzał był bajeczny, idealnie się ustawił, nie musiał przyjmować, tylko kropnął z powierzchni.
Aktualny wynik to 2-0.
Will Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office?
Gramy dalej.
Thank you.
Zawodnicy Tottenhamu tracą teraz piłkę. To musi być bramka! Akcja wciąż trwa. A i ten wolej nie był taki zły.
Taki strzał wymaga mnóstwo umiejętności technicznych. Tym razem było tylko blisko.
Próba odbioru w ataku. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Xavi Simons w ataku. Na co się zdecyduje? Jak to rozegra? Uwaga, teraz Kudus. Imponujący strzał z woleja. Ale niestety nie dotarł celu.
Niewiele brakowało, a udałoby się skierować piłkę do bramki. Jednak mamy pudło. Szkoda.
Doskonały odbiór w dobrym momencie. Uwalnia się, co z tego będzie? Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem. Bardzo nietrafiony strzał.
João Palhinha. Naciera teraz z piłką Kudus. Uwaga, okazja dla Xaviego Simonsa. No tak, odległość niewielka, moc strzału ogromna, tylko precyzji brak. Pudło.
Zdecydowanie zbyt mocno.
Przeciwnik mocno go teraz naciska. Doskonałe i doskonała okazja. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Piłka trafia do graczy Tottenhamu. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Podanie przejęte, piłka odzyskana. Uwaga, może być gorąco. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Gramy dalej, już 4-0. I to tyle z tej akcji. Uderza na bramkę. Świetnie teraz w obronie. Jest strzał. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Odważna i co najważniejsze, okazja może być groźnie. Piłka dalej w grze. Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Hojbjerg. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Nie dają mu grać. Musi uważać Marsylia. Tracą piłkę. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. No, w takim tłoku w środkowej strefie trudno o celność podań. Teraz ruszy do przodu. Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Tottenham traci piłkę.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ma z kim rozegrać tę akcję. Na bliższy słupek. Ładna parada. Nie ma gola, zdecydowała parada bramkarza. Mocne, czyste wejście. Świetne, prostopadłe zagranie. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację 2 na 1 musieli wykorzystać.
Oglądamy bardzo jednostronne widowisko z pełną kontrolą gry w pierwszej połowie przez zdecydowanie lepszy zespół. Jeszcze 3 minuty, tyle arbiter doliczył. Greenwood przy piłce. Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Teraz jest niepilnowany. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Sędzia... Przed nami druga połowa. Tym razem rozpoczyna ekipa Tottenhamu. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Cóż za interwencja! Piłka mija bramkę nad poprzeczką. Posyła wrzutkę w szesnastkę. No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Tracą piłkę teraz. Ależ teraz będzie okazja! Uderzenie z dystansu. No, proszę Państwa, pudło. Ale i tak brawa za decyzję. Zabrakło naprawdę niewiele. Źle teraz Koguty. Strata. Uwaga, może być gorąco. Uwaga, dalej groźnie. Proszę Państwa, już chyba wszyscy myśleli, że będzie gol. A jednak doskonale muruje bramkę, ratuje drużynę.
Wydawało się, że tu już nic nie da się zrobić, a jednak dokonuje niemożliwego.
Dogrywa piłkę w szesnastkę. Uwaga, byleby nie pogubił się pod presją. No, mnożą się niecelne podania i straty. Bardzo nerwowy okres tego meczu.
Tak, to mniej ciekawy fragment meczu.
Richarlison. Jak to rozegra? No nie wierzę, jaka to była bomba w akcji sam na sam.
Ale jak widać, samą siłą bramek się nie zdobywa. Potrzebna jest precyzja i celny strzał. Przy tylu udanych akcjach ofensywnych Tottenham nie musi martwić się o wynik. Za to druga strona musi przemyśleć taktykę.
Zaraz może być okazja do podwyższenia wyniku. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
I strata posiadania piłki. No, robi się obiecująco. Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie.
Strata, rywale przy piłce. O, odzyskują posiadanie. Z tej sytuacji już nic nie będzie. Może być teraz groźnie. Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie. Ruszamy dalej przy wyniku 6-0. Doskonały odbiór w dobrym momencie. No, ciekawa akcja. Popatrzmy, co z tego będzie. Dobrze się ustawia przy tych strzałach. Kolo Muani posyła piłkę w szesnastkę. Bardzo dobra interwencja. Piłka w grze, krótkie rozegranie. Piłka zmierza w stronę bliższego słupka. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Cisną tam mocno. Piłkę przechwytują rywale. Vicario. Co będzie teraz z tej okazji? Niesamowite! Co jeszcze musi się stać, by piłka wpadła do bramki?
Jeśli masz pustą bramkę, to brak skuteczności jest wtedy grzechem niewybaczalnym.
Do końca podstawowego czasu gry już tylko kwadrans. Ależ teraz będzie okazja! Broni teraz strzał, ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Richarlison teraz. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy.
Szansa dla Kudusa. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Na tej powtórce widać beznadziejne ustawienie ich obrony. Dopuścili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Formacja defensywna musi zachować czujność przez cały czas, inaczej takie sytuacje są nieuchronne.
No już chyba cieszą się, że ten wyjątkowo jednostronny mecz zmierza ku końcowi. Doskonała postawa w obronie. Udaremnia groźnie zapowiadającą się akcję. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Gwizdek i jest decyzja. Mamy spalonego. Będą zmiany w Olimpiku Marsylia. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle, może atakować. Wychodzi na pozycję. Ależ bomba! Fantastycznie przymierza! Posyła piłkę do siatki po strzale z półwoleja. No proszę Państwa, nie jest łatwo wykończyć z takiej piłki, więc tym bardziej czapki z głów. Był faul, ale sędzia nie gwizdże, bo Spurs nadal przy piłce. Nic jednak nie wyjdzie z tej akcji. Wracamy do miejsca poprzedniego przewinienia. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
Na twarzach piłkarzy Tottenhamu koncentracja miesza się z wyrazami zadowolenia, bo wiedzą, że już za chwilę sędzia odgwizdże ich zwycięstwo.
Wszystko dziś w tej drużynie działało. Widzieliśmy komunikat.
Aj, było blisko! Aż szkoda, ale to był dobry strzał.
Ten wolej mógł zakończyć się bramką. Parę centymetrów obok i piłka leciałaby w światło bramki.
4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Teraz do Mediny. Interesująco to wygląda. Co zrobi z piłką? Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Słyszymy końcowy gwizdek arbitra. Już wiemy.